A więc Milczenie owiec i Taksówkarz były komediami. Życie Jasmine legło w gruzach po tym, jak straciła męża, który zapewniał jej luksusowy byt. To właśnie pożegnanie z dotychczasowym poziomem życia zabolało ją najbardziej. Jasmine przeprowadza się do swojej niezbyt zamożnej siostry i próbuje ułożyć sobie życie na nowo. Wszyscy aktorzy spisali się naprawdę świetnie, ale to, co wyrabia Cate Blanchett... Tak, mamy przed sobą pierwszą nominowaną do przyszłorocznych Oscarów. Woody Allen odszedł na chwilę od kręcenia miejskich widokówek. W Blue Jasmine San Francisco będzie rzadko pojawiającym się tłem koniecznym, ale na szczęście nie odszedł od swojej firmowej muzyki. Ponieważ Jasmine jest smutna, tutaj będzie to klimatyczny blues. Absolutnie nie wolno wam dać się nabrać na ohydne reklamowe kłamstwo, że to najnowsza komedia Woody'ego Allena. Chyba że Lista Schindlera też była komedią. Blue Jasmine to ciężki dramat, prawdopodobnie najsmutniejszy i najbardziej przytłaczający film w karierze Allena. Bardzo żałuję, ale wygląda na to, że komediowy Woody już nie wróci. Dopóki nie będzie jednak kręcił takich gniotów jak Sen Kasandry czy filmów słabych jak Vicky Cristina Barcelona, lecz obrazy w rodzaju może nieco przydługiego w końcówce Blue Jasmine, nie mamy chyba argumentów, by zawracać go z tej drogi. Tramwaj zwany pożądaniem. Blue Jasmine to niemal współczesna wersja. Tytułowa bohaterka jest nową Stellą. Woody Allen chciał i mógł nakręcić film, który na zawsze wejdzie do amerykańskiego kanonu, ale tak się nie stanie, bo Blue Jasmine nie jest po prostu wystarczająco dobra. Jest jednak wystarczająco dobra, żeby pójść na nią do kina i samemu popaść w spleen.